Dzień dobry, Ogród Marzeń, robię porządki. Na rabatach z bylinami wycinam różne tutaj byliny, liliowce też. Pogoda bardzo piękna, bardzo sprzyjająca, więc myślę, że wykorzystam ten czas, żeby sobie potem ulżyć, żeby wiosną tej pracy było mniej, a liliowce i suche pędy bylin jak najbardziej można w grudniu wycinać. Wycinam byliny na rabatach, ponieważ duże opady, silne opady śniegu wszystkie byliny tutaj położyły i nie wyglądają one zbyt ładnie. Wykorzystuję te dosyć bardzo przyjemne dni. Można teraz zrobić porządek i przygotować rabatę na wiosnę. Wycinam owszem byliny, ale liście tutaj zostają i te liście pozostaną aż do wiosny jako ochrona przed mrozem. Ale gdy przyjdzie wiosna, nie na wszystkich rabatach będę pozbywała się liści. Na niektórych rabatach zostawiam, ponieważ jest to nie tylko świetna ściółka, ale też liście bardzo szybko przerabiają się i tworzą żyzną ziemię, a właśnie taka ziemia jest tutaj w ogrodzie potrzebna roślinom, żeby mogły dobrze rosnąć. A z każdym rokiem widzę, że wszystko tutaj dosyć bujnie, pięknie rośnie, z czego jestem bardzo zadowolona. Tam, gdzie mam rośliny cebulowe, wczesnowiosenne, to oczywiście delikatnie staram się usunąć śnieg, przepraszam, nie śnieg, liście, po to, żeby można było właśnie pokazać kwiaty i urodę ich. Natomiast liście by po prostu zasłaniały, no i wyglądałyby troszeczkę nieładnie. Ja wiem, że w lesie, w parku liście są i rośliny wiosenne też rosną, no ale wiadomo, że w ogrodach chcemy tak troszeczkę mieć, chociaż ładniej, piękniej i te rośliny tak bardziej pokazać, przedstawić, ale i tak staram się tutaj dużo tych liści zostawić. Zauważyłam, że absolutnie rośliny nie chorują, wręcz przeciwnie. Nigdy się nie zdarzyło, ponieważ niektórzy mówią, że takie pozostawione liście mogą zawierać różne choroby, takie grzybowe i tak dalej, ale u mnie to się nigdy nie zdarzyło. Zawsze rośliny są odpukać no, zdrowe przez ostatnie lata. A teraz jazda na kompostownik. A teraz trzeba te wszystkie zieloności wyrzucić na górę.
Kamień, kamień, nie. Kamień na ścieżkę. Dobrze. A więc ta praca została wykonana. No i teraz trzeba tutaj sobie przygotować na następne. Wdrapać się na Mount Everest. O, jestem już na szczycie i to jak szybko. A i taka ta moja praca codzienna. Tutaj ładnie na środek. No i co? Trzeba to trochę utwardzić, ubić, ponieważ szybciej się rozłoży. I do wiosny myślę, że będzie się już od spodu tworzyła piękna, żyzna ziemia kompostowa. A ja mam taki trening. Trochę jogi, trochę biegów, wszystkiego po trochę. A ja zbieram wodę deszczową i wykorzystuję wodę deszczową, będę podlewała szklarnię, ponieważ w szklarni są donice z roślinami, ale i też ziemia, która nie może być tam absolutnie sucha. Natomiast woda nie może pozostać w tych zbiornikach, bo gdy przyjdą tęgie mrozy, a mamy dopiero połowę grudnia, więc wszystko się jeszcze może zdarzyć, wszystko przed nami, więc wtedy te zbiorniki by się niszczyły. My magazynujemy, tak na szybko policzyłam w pamięci, chyba ponad 8000 litrów tutaj wody w ogrodzie. I ja sobie nie umiem wyobrazić, jak ten ogród by istniał, gdyby nie ta ilość, ogromna ilość wody, która jest tutaj wykorzystywana, każda kropla. Oprócz tego, że teraz podlewam w szklarni, podlewam też rośliny, które mamy w donicach w piwnicy, ale wykorzystuję też wodę do mycia podłóg, do mycia tarasów, ponieważ ona się do tego idealnie nadaje, szkoda używać wody spożywczej i jest to też przecież oszczędność dla kieszeni. Została nam tylko altana, która jeszcze nie posiada własnego zbiornika, chociaż już ten zbiornik ma, ale jeszcze nie została podłączona. Myślę, że wkrótce zostanie. I w ten sposób będziemy mieć tutaj naprawdę spore zapasy wody, która bardzo tutaj się przydaje. Nawet gdy rok jest wilgotny, to wiadomo, że trzeba podlewać i w szklarni, i trzeba też rośliny doniczkowe, no i podłogi tarasowe, czy tarasy, czy wszystko też czeka przecież do mycia cały czas. Mamy tutaj zwierzęta, które bez przerwy tuptają nam po tarasach i brudzą. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.